Czołem moje misie. Dziś opowiem Wam o tym akwarium. To będzie kilka tygodni po zalaniu. Zrobiliśmy małą aktualizację. Dodane zostało oświetlenie. Wszystko zostanie pokazane w tym filmiku. Opowiem o obsadzie i ogólnie o tym akwarium. Zapraszam. Przyszła dzisiaj do mnie paczuszka i zrobimy sobie pierwszą większą aktualizację w zbiorniku czterysta pięć litrów od Aquaela Glossy sto pięćdziesiąt. Zamówiona została świetlóweczka, dłuższa niż te, co są zamontowane. Jakieś tam mamy roślinki, jakiś taps dla tych roślinek. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tej aktualizacji. Na początek otwórzmy sobie, co nam tutaj przyszło. No i tutaj, znając życie, mamy roślinki. To są bardzo ciekawe roślinki. Zamówiłem lotos czerwony tygrysi. Planuję go posadzić w centrum, na środku, prawie na środku tego zbiornika. Mamy dla niego tabletki, włożymy do niego tabletki. Mamy jakiś tam przy okazji czyścik magnetyczny pływający. Mamy takie mocowania, uchwyty dla świetlówek. No i mamy świetlówkę. Świetlówkę zamówiłem taką niby dla roślin, niby nie dla roślin. R G B, świecącą troszkę słabiej niż normalne. Dlaczego zamówiłem świetlówkę? Świetlówki wbudowane tutaj mają tylko sto centymetrów długości. To jest zestaw sto pięćdziesiąt. Boki nie są doświetlone. A jak boki nie są doświetlone, to rośliny też nie są doświetlone po bokach i nie rosną. Więc dlatego potrzebowałem, potrzebowałem zamówić. Na początek wziąłem jedną. Zobaczymy, przetestujemy, jak ona działa, jak to wszystko hula i później będziemy się zastanawiać, czy dokupywać taką samą, jeśli będzie dobra, jeśli będzie średniawa, to poszukamy lepszej. Co ja kupiłem? Jaka to będzie świetlówka? Już Wam pokazuję.
Eee, to jest też firma polska, bo to jest Diversa L E D Expert Color sto trzydzieści centymetrów. Więc to już jest o trzydzieści centymetrów dłuższa od tych wbudowanych Day and Night od Aquaela. Więc powinna zrobić lepszą robotę. Dobra. To pora sobie zamontować. Mamy już tą świetlóweczkę od Diversy. Zobaczymy, jak ona wygląda. Staram się ją tutaj zbytnio nie uszkodzić. Wybaczcie moje ruchy, ale jeszcze mam tego palca połamanego i do końca nie mogę zginać. I to zamiast coraz lepiej jest chyba coraz gorzej z nim. Patrzę w środku, pusto. Można wyrzucić. Jest jakaś instrukcja obsługi. Jakieś tektury, makulatury i inne dziadostwa. I mamy świetlóweczkę. Mamy zasilacz, mamy włącznik, wyłącznik. Więc chyba taki standard, tak? Zasilacz jest dosyć sporawy. Nie jest to u nas takie zwykłe gniazdko. Są tutaj jakieś yy, uchwyty w komplecie. Zobaczymy, jak to będzie nam się prezentować w zestawie od Aquael. Dobra, zaczynamy. Najpierw pokażę Wam, z czego wynika problem z oświetleniem w zestawie Glossy sto pięćdziesiąt. Mamy tutaj trzy świetlówki i one mają po dwadzieścia centymetrów z każdej strony, powyżej dwudziestu centymetrów luki. One nie doświetlają boków, tak? A zazwyczaj po bokach ludzie mają jakieś wysepki, nie wysepki. Tutaj musiałem przesunąć. Tyle dobrego, że można te świetlówki przesunąć. Bo ta trawka Eleocharis Mini wygląda marnie. Vivipara to robi robotę sama, tak? To to muszę niedługo przyciąć. O czerwone z tyłu też się nie martwię. One sobie powolutku rosną. Nie zależy mi na tym, żeby przycinać tego co dwa tygodnie. Pietruszka rośnie jak na drożdżach. No dobra, zobaczymy, jak ta świetlówka będzie funkcjonować.
Żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, sprawdzimy tutaj uchwyty do mocowania tych świetlówek. One są z Optisetu, z Aquaela. Oj, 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 czy pasują do Glossy? Oczywiście, że pasują. Na wielu sklepach, na wielu sklepach było napisane, że nie pasują. Więc obalamy ten mit i uchwyty z Optiseta, z Aquaela pasują do Glossy. Tutaj kąt padania już tego światła ze świetlówki jest dosyć szeroki, bo tutaj są jakby dwie takie listwy wbudowane. W świetlówkach od Aquaela bezpośrednio jest tylko jedna. Odnośnie samej świetlówki i mocowań do uchwytów z Optisetu, to trzeba zdjąć końcówkę ze świetlówki. Inaczej to nie przejdzie. Więc troszkę trzeba się nie, troszkę trzeba się namęczyć, żeby to się nie popsuło, żeby nic nie pękło. Ale myślę, że nam się uda i będziemy zadowoleni. Dobra, lecimy dalej. Podłączyliśmy świetlówkę od Diversy. Zobaczmy, jak ona się prezentuje na tle tych świetlówek z, z Aquaela. Jest, od razu widać, że jest wielkość z każdej z dwóch stron jest dłuższa. I takiej długości Aquael powinien robić świetlówki, albo nawet pięć centymetrów dłuższe. Zatem teraz gorący apel do Aquaela. Jak robicie zestawy, to musicie też mimo wszystko pomyśleć o lepszym oświetleniu. Wiele osób w komentarzach pod wcześniejszymi moimi filmami narzekało na oświetlenie. Ja to przetestowałem przez miesiąc czasu i faktycznie mogłoby być lepsze. Przede wszystkim mogłoby być dłuższe.
Jakby już wówczas oświetlało większą część akwarium, może by bardziej zdawało egzamin. No dobra, pora się brać za sadzenie roślin. Roślinki, jakie będę dosadzał, to jest kryptokoryna tutaj z pierwszego planu. Jeszcze miałem w małym baniaczku resztki, to sobie jedno zostawiłem. Wszystkie pozostałe rośliny oddałem z małego akwarium. Teraz jakiś szykuję plan na nie, na, na tą małą kostkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, co tam się znajdzie, czy coś się w ogóle znajdzie. A póki co zobaczymy, co nam przyszło. Przyszły nam dwie bulwy, ale jakoś yy, słabe bulwy. Eee, zobaczymy. Zobaczymy. Obmyję, zobaczymy. Mam nadzieję, że odbiją, tak? Nie ma co się yy, niepotrzebnie zamartwiać na przyszłość. Idę pod zlew, ogarnę to i zobaczymy. Może nie jest tak źle. Posadzimy, odbiją. Wszystko będzie dobrze. Przestawiłem nieco tego lotosa bardziej w lewo, bliżej tej pietruszki. Teraz mamy tableteczki. Powrzucamy to w odpowiednie miejsca, tam gdzie nie ma ziemi w akwarium. Czyli tutaj na pierwszy plan i do lotosa. Posadziłem te biedne lotosy, tygrysie czerwone i mam nadzieję, że za niedługo puszczą nowe liście i wybarwią się na czerwono. To jest kwestia czasu. Ta kryptokoryna też jest posadzona. Tabletki dołożone na pierwszy plan do roślinek. Jak widzicie, Eleocharis Vivipara bardzo dobrze sobie radzi.
Tu będę musiał co jakiś czas tą po prostu trawę przycinać. Rośliny czerwone, jak już wcześniej wspominałem, rosną sobie w swoim wolnym tempie. One mają jeszcze sporo czasu, żeby do, do tego lustra wody dojść, więc wszystko na spokojnie. Pietruszka z tyłu też rośnie bardzo dobrze. To jest bardzo łatwa roślinka w hodowli. Jeśli chodzi o obsadę tego akwarium, to większość ryb przerzuciłem z mojej kostki trzydziestolitrowej do tego dużego akwarium. No i znajduje się tutaj statko rasbory borneańskiej, jest ich około piętnastu sztuk póki co. Jest statko neona zielonego, w sumie nie wiedziałem, co z nim zrobić, troszkę mi tutaj do koncepcji nie pasuje, ale wieczorami naprawdę się fajnie to statko prezentuje. Dodatkowo mamy tutaj kilka sztuk gurami czekoladowego, niedawno kupionego. Mam nadzieję, że, że mi przetrwa, bo przyszedł tak, jaki przyszedł. Dwa dni temu zostały też zakupione pielęgniczki yy, żółte Apistogramma borelli. Jako ekipę sprzątającą mamy tutaj kilka stworzonek. Mamy statko kiryska pigmeja. Mamy statko kiryska sierpoplamego. Czyli to są dwa gatunki kirysków, które nie pływają tylko po dnie, tylko również i na środku zbiornika. Do tych kirysków jest statko też otosków przyujściowych. Dodatkowo jest kilka ślimaków rogatych Clinton Corona. No i jest dodatkowo prawie dwadzieścia krewetek.
Jeśli chodzi natomiast o pielęgniczkę żółtą, to e, zakupione zostały trzy sztuki, dwie samiczki i jeden samiec. One jeszcze są e, stosunkowo młode i nie do końca e, widać te, ten dymorfizm płciowy, lecz jestem przekonany na dziewięćdziesiąt procent, że tak właśnie jest.
Jeśli chodzi o plany co do tego akwarium, to z pewnością chciałbym dokupić większą ilość rasbory borneańskiej. Jest to niesamowita i bardzo piękna ryba. Robi naprawdę wielkie wrażenie. W moim akwarium naprawdę się pięknie wybarwiły. A poza tym zobaczymy, co się znajdzie w akwarium. Jeśli podobał Ci się materiał, daj kciuka w górę. By być na bieżąco, subskrybuj ten kanał. Do następnego. Cześć.